Siemano, siemano, z tej strony Faltun. Witam w siódmym odcinku na kanale z serii Knightem od zera. Zapraszam do oglądania. Materiał z dwóch dni, z niedzieli i poniedziałku. W niedzielę ostro przycisnąłem, musiałem nawet okulary założyć, bo było dużo grania, żeby oczy nie rozbolały. Poniedziałkowy materiał trochę krótszy ze względu na staminę, ale myślę, że będzie fajnie. Na wstępie poproszę o łapeczkę w górę, o subskrypcję, jak ktoś jest nowy na kanale. No i o komentarz z jakimiś sugestiami, co można poprawić, co nagrać i tak dalej. Będzie mi bardzo miło, coraz więcej się tego pojawia na kanale, za co bardzo dziękuję. No i nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Siema, siema. Kolejny dzień. Dzień 14. Exp bonus odebrany 225% expa mam. Po offline treningu, no już niedużo do 71 axe skilla brakuje. 64 shielding jest. Też niedużo do 6 magic levela, niecałe 9%. No i będę się zbierał na huncenie dragonów. Ok, jestem na Darashi. Lecę kupić trochę potionów i podejdę zobaczyć na dragony, czy jest w miarę wolny tutaj na Darashi. Dobra, jestem tutaj, oczywiście bramka od 40 levela, można wchodzić. Axringa trzeba zarzucić, broń z imbuingiem podkryta. No jakieś ciała leżą, ale zobaczę, może będzie się dało coś tutaj posiedzieć. Może nie będę sobie z kimś przeszkadzać. No i odpalę sobie tego preya. No wszedł pod bonus do damage'a, więc jak za darmo, to myślę, że spoko. Jakby gdzieś resp nie wyrabiał, to wtedy może rolnę sobie na expa. Ale to jeszcze właśnie zobaczę, jak to będzie wychodziło w praktyce.
55 level wbity. Nawet fajnie te dragony padają. Czasami nawet skryta potrafi za 300 wejść. Więc no bardzo przyjemnie. Jakieś tam skórki się udało też zebrać Obsidian Knife'em. Więc no fajnie to wygląda. Jeszcze 7 minut boosta do expa. <clears throat> No i lecę dalej. No i oczywiście w kole to mitigation i hunce. 56 level wbity. Nawet fajnie to idzie. Jestem po jednym refilu. Wcześniej jakaś tam dragonka spadła, parę steel helmetów zebrałem. Teraz jest seryjka Woi. Wand of Inferno coś wypada, więc spoko, zawsze coś tam wpadnie kaski. Kolejny punkcik do koła. No i na ten moment jeszcze 51 minut preya pod damage na dragony. No i jeszcze szósty magic level w międzyczasie wbił to. No spoko. Widać, że już Exuro Miko potrafi się za ponad 100 uleczyć, więc jest tam jakaś różnica. Jeśli chodzi o skórki, to też nawet fajnie 10, których udało się wyskurować Obsidian Knife'em i dwie dropnięte. 57 level. Siedzi. Już będzie się powoli kończyło prey na damage. Jeszcze 43 zielonej staminy, więc chyba niedługo będę kończył na tych dragonach. 8 minut. Oczywiście punkcik kolejny dodaję.
No i lecę dalej jeszcze przez te parę minut. No taka sytuacja, właśnie przed chwilą skończył mi się Prey na dragony. No i już przerolowałem, bo miałem za free, a tutaj znowu dragony mam. Właśnie nie wiem, czy to odpalać, bo 32 minuty staminy zielonej tylko zostało, więc sobie chyba je zostawię. Ale chyba pierwszy raz mam taki przypadek, że skończył mi się jakiś potwór i <laughs> przy następnym rolowaniu już znowu on jest w tym miejscu. Jeszcze parę minut posiedzę, żeby wykorzystać sobie potki, co mi zostały na dragonach i będę spadał do depo. Ok, jestem już po huncie na dragonach, wróciłem do depo. Pół levela brakuje do 58. Przy okazji wyczyściłem resp waspów. Dobiły się do bestiarki, 5 punkcików wpadło. Przy okazji 3 honeycomby wydropiły. A tak podsumowując hunt na dragonach, to udało się łącznie 21 Green Dragon Leather zdobyć. 6 Green Dragon Scales, które też są o dziwo do imbuingu, ale nie mają jakiejś dużej wartości, jeśli chodzi o kasę. No tak to wpadł taki dropik, trochę steel helmetów nawet pozbierałem, zawsze to kiedyś się może to wszystko sprzeda, to będzie coś z tego kasy na jakieś potki. 3 woi, dragonka, Dragon Bone Staff 1 wypadł, Dragon Hammer. Takie trochę pierdołki, ale może coś kiedyś się z tego zrobi. 68 Dragon Tiles. Więc nawet spoko i będę brał się teraz za jakieś kolejne rzeczy. Właśnie wpadł 58 level. Przyszedłem sobie na tego tomba Wedron, co w poprzednim odcinku. Chcę sobie tutaj bestiarkę dobić. Już niedużo brakuje, jeśli chodzi o mumie i szkielety. No, dzisiaj dzień, w którym to nagrywam, niedziela jest, to mogę sobie pozwolić, żeby staminę bardziej zbić, więc pomimo, że już zielonej nie mam, właśnie będę sobie robił niektóre potworki do bestiarki. 8 fluidów z mumii dropniętych, to też zawsze będzie jakiś profit. No i w międzyczasie też wpadł 71 Axe Skill i daję kolejny punkcik do koła. No i lecę dalej.
Mumie wbite do taska, 15 punktów były warte. Na ten moment wszystkich punktów 305 charm pointsów mam na koncie. Kolejne chyba szkielety wpadną, bo ich najmniej brakuje. I tak to właśnie wygląda. Szkielety wbite. 15 punktów wpadło. I teraz jeszcze byłem na refilu po potiony, to po drodze baty spotkałem, zabiłem, to też padły do bestiarki, 5 punktów wpadło. No i lecę dalej na tym tombie. Kryptów już niedużo też zostało do dobicia, więc dalej będę sobie to bił. 59 wleciał. Już poniżej setki kryptów do zabicia, więc fajnie. Dobiję je i będę zmieniał miejscówkę, bo też nie ma co za długo w tym samym miejscu siedzieć, bo się po prostu zaczyna nudzić trochę. No ale już niedużo zostało. Okej, wróciłem już z tego tomba, Wedron. Udało się dobić te krypt szamblery. 15 kolejnych punktów padło, 340 wszystkich charm pointsów na ten moment. Udało się wydropić 43 fluidy z mumii, 25 Demonic Skeletal Hands i 6 Piles of Grave Earth. Więc fajnie, spoko. 60 level <clears throat> wbity. Siedzę sobie teraz na minotaurach na Darashi, wbijam je wszystkie do bestiarki. Już, no jeśli chodzi o niektóre, to już jestem w połowie. Przy okazji też sobie uzbieram skórki z nich, to będę miał na Citizen addona plecak. W kole oczywiście punkcik dodaję. No i lecę z tym dalej. No w końcu. Wszystkie minotaury wbite do bestiarki. Bardzo długo mi to zajęło. Chyba najtrudniejsza rzecz, jaką robiłem do tej pory. 400 charm pointsów wszystkich razem.
Wydropiłem sobie 100 mino leather. To od razu też podejdę do NPC-ka w Thais, żeby zrobił mi plecak do Citizena. Lecę dusty rozmienić, bo znowu mam fulla. Generuję 3. Jestem w Thais, lecę już do NPC-ka, u którego wykonam Citizen Addona plecak. No i jestem na miejscu. Hi, addon. No, tam. Yes. No i znowu rozmawiam hi. Backpack. Yes. No i trzeba odczekać, tak jak w spoilerze jest napisane, z 2 godziny lub dłużej, aż on to wykona, więc odbiorę sobie to jutro. Siemano, kolejny dzień. Odbieram daily rewarda. Duże potki. 15 dzień odebrany. Tak w ogóle 60 level jest, więc sobie Heroic Axe będę nosił. Te na razie też mam, bo na tym mam imbuing pod kryta, więc mi się jeszcze przyda. Ale właśnie do bicia jakichś tam potworków słabszych na Heroic Axe się przerzucę. No i jak wygląda postać po flying treningu? 70, 72 Axe Skill, 65 Shielding, do levela no 11% do 61. No i niestety tylko 20 minut zielonej staminy, bo wczoraj dużo grałem i nie zdążyła nawet się do poniedziałku do wieczora się zregenerować z wczorajszego dnia. Bo było ostre wbijanie bestiarki, szczególnie te minotaury, dużo czasu pochłonęły. A teraz polecę sobie odebrać plecak do Citizena. Powinien już być gotowy po wczoraj. Dobra, jestem już na miejscu u Lubo. I teraz piszę hi, addon. No i były gwiazdki. Jest plecaczek.
No i git. Ok, addon odebrany do Citizena. Wróciłem do Venore. No i skoczę sobie na Black Knight Questa. Raczej w dzisiejszych czasach dość rzadko kto chyba się udaje na tego questa, ale ze względu na to, że staminy jest niewiele, więc jakoś nie poświruję za bardzo dzisiaj, jeśli chodzi o jakieś ekspienie, żeby jeszcze bardziej tej staminy nie zbijać. No to skoczę sobie zrobić tego questa tak dla fanu. Tutaj biorę klucz z drzewa. Ale drzwi akurat otwarte, to już ktoś przechodził tędy. Ale widzę, nawet nie udało się zastać Black Knighta, bo wybity ktoś przede mną tutaj był. A mówiłem, że raczej nikt w dzisiejszych czasach tutaj nie chodzi, to tak nie do końca. No ale zawsze to nagrody sobie zgarnę. Crown Shield i Crown Armor. I Swordzika też sobie zgarnę. No szkoda, bo chciałem stoczyć walkę z tym Black Knightem, no ale trudno. Wróciłem z Venore, popłynąłem sobie od razu na Port Hope. Te maski sobie chowam. No i lecę do Grizzly Adamsa przyjąć pierwszego taska z przedziału od 50 levela na Mutated Raty. Mam je w prejach, więc zacznę sobie to dzisiaj, odpalę preja. No i tyle, ile mi tej zielonej staminy zostało, to wykorzystam to sobie i jutro będę go kontynuował. Jest ich 400 do zabicia, więc no będzie co robić, ale myślę, że powinny bardzo sprawnie iść, bo raczej są to potworki z niedużym defensem, HP też nie mają jakoś bardzo dużo. Ważne, byle miejscówka była wolna, ale to się zaraz okaże. Już w Yalahar, jak będę na miejscu. No jestem w Yalahar koło depo. Niestety jeszcze nie mam dostępu, żeby sobie przez bramy przechodzić, więc muszę lecieć troszkę naokoło. Chociaż i tak jest akurat w to miejsce na arenę dość blisko.
I tak myślę, że chyba to, jak wykonuję Yalahar Questa, tę misję, to może po prostu będzie jakiś z tego osobny odcinek, bo pewnie trochę to potrwa. A tak to bym nie chciał jakichś takich progresowych zbijania levela albo robienia jakiejś bestiarki, wciskać tego Yalahar Questa. No a tutaj akurat blisko. High. Pass. Arena. No, z tego co widzę, powinno być wolne, bo nie widać żadnych ciał, więc zaczynam. No nie, to będę sobie musiał na pewno zrolować. Kurde, defense wszedł. Akurat jeśli chodzi o mutated raty, żeby mieć je w bestiarce wbite, to trzeba ich zabić 1000. Więc no trochę tego jest. Chyba zostawię tego preya, bo szkoda mi jakoś na nie kartki marnować, żeby to rolować. Na coś lepszego wolałbym trzymać kartki. A zawsze coś ten defense mniej potków zwastuje. 61 level wleciał. 20 mutated ratów <laughs> zabitych. Jeszcze niecałe 10 minut zielonej staminki. Dodaję punkcik. Mitigation. Nie za wiele tutaj jednak tych ratów, ale tak bijąc jednotargetowo, to tak na spokojnie można to robić. Ale raczej ciężko, żeby się to wyrabiało jakoś dobrze z respem, więc też niżej sobie jakiegoś tam Mutated Tigera zabijam, Mutated Bata. Zawsze to jakiś potworek do bestiarki wchodzi. Wyszedłem już z Mutated Ratów, pobiegłem do Edron. Jak widać, staminy zielonej już nie ma. 49 Mutated Ratów zabitych tylko, no ale zawsze coś tam na wstępne rozpoczęcie tego taska. No i w planach mam jak najwięcej kapa sobie zrobić. Tego potki wyładuję. Są w sumie same lekkie rzeczy zostały. No i wezmę sobie puste wialki i będę próbował zdobyć tutaj Wedron przedmiot, żeby zrobić addon summoner, te buteleczki.
Jestem już u Sandry. Właśnie chodzi o taki addon, co tutaj gracz ma, takiego summonera z buteleczkami. Vials. Yes. Yes. Vials. Yes. No i dostaje się od niej takiego lottery ticketa, z którego można próbować otworzyć wygrany ticket. No i wtedy można u niej wymienić tego wygranego ticketa na ten addon z butelkami u summonera. Sobie tutaj ustawię, żeby nie pisać. Jak na razie się nie udało, lecę po następne butelki. Ok, jestem z kolejnymi butelkami do wymiany. No i znowu nic, lecę po następne. No i ostatnia próba, bo nie mam już więcej butelek. No i nic. Nie udało się jak na razie, ale dalej będę próbował. Wiem, że mógłbym sobie to kupić na markecie tam za lekko ponad 30k, ale jakoś lubię te wialki zawsze sobie do depo wrzucać i później mam satysfakcję, jak uda mi się u niej właśnie zdobyć ten wygrany lottery ticket. Ok, wróciłem z Zedron. Próba z wialkami niestety się nie udała. EQ już na sobie. I takie podsumowanie do tego odcinka. W bestiarce wbite potworki Bat, Crypt Shambler, Minotaury 4, Minotaur, Minotaur Archer, Minotaur Guard i Mag, co razem dało 60 punktów z samych Minotaurów, punktów czarmowych. Tak to jeszcze mumie, szkielety i waspy. No i na ten moment 400 charm pointsów wszystkich jest. Level 61 wbity, 6 magic level, 72 skill, 65 shielding. No i tak to wygląda. No i zdobyty jeszcze addon u Citizena plecak za 100 Minotaur Leather, więc spoko, zawsze tam jakieś bonusik, osiągnięcie małe. No i chyba tyle z progresów z tego odcinka. Będę leciał na offline training, postać niech sobie skilluje, bo staminę trzeba niestety za wczorajszy dzień załadować.
No już tak na zakończenie, dzięki wielkie za oglądanie, dzięki za łapki w górę, za komentarze. Właśnie dużo komentarzy nowych się pojawiło z niedzieli na poniedziałek. Jak już zmontuję ten filmik i go opublikuję, to postaram się poodpowiadać trochę na tych komentarzy, poodpisywać. I wielkie dzięki za wsparcie, oczywiście za subskrypcję na kanale, bo ostatnio też coraz więcej tego wpada. I fajnie, bardzo się cieszę, że oglądacie. Kolejne odcinki będą się pojawiać. Jest dużo rzeczy do robienia, więc myślę, że tak co drugi dzień odcinek powinien się na kanale pojawiać. Narka.